Merhaba, witam Was w mojej kuchni. A skoro jesteśmy w kuchni, to znaczy, że dziś program kulinarny. Będziemy jeść pide, ale nie będziemy gotować w domu. W domu przygotuję tylko nadzienie, a następnie zaniosę je do piekarni w centrum miasta. Również Was zabiorę do Avanos Pide Salonu, przedstawię Wam właścicieli i pokażę cały proces pieczenia. Dla tych, którzy nie wiedzą, co to jest pide, to jest ciasto drożdżowe uformowane w kształcie łódeczek, wypełnione farszem, a następnie zapiekane. Ja przygotuję dwa rodzaje nadzienia. Jedno będzie z mięsem mielonym i warzywami, a drugie z dwoma rodzajami sera i natką pietruszki. Zaczynamy! Do nadzienia z mięsem potrzebne będzie nam 300 g mięsa mielonego, dwie cebule, dwa ząbki czosnku, jedna czerwona papryka i 5-6 zielonych papryk. Do tego potrzebujemy jeszcze sól, pieprz, pul biber, czyli ostrą czerwoną paprykę w płatkach oraz salcie, przecier pomidorowy i pół szklaneczki oliwy lub oleju. Do nadzienia z serami potrzebujemy ser żółty, ser biały i natkę pietruszki. Do miseczki przełożyłam mięso mielone i zaczęłam powoli szatkować wszystkie warzywa. Ważne jest, żeby były one pokrojone na dość małe kawałki. Dodałam mniej więcej 3 łyżki przecieru pomidorowego, 2 łyżeczki soli, 2 łyżeczki pieprzu i 3 łyżeczki pul biber, czyli ostrej papryki. Doprawcie tak jak Wam powiedziałam, a następnie dodajcie jeszcze coś według uznania. Może więcej pieprzu, może więcej pul biber, jak uważacie. Za chwilkę zetrę ser żółty, poszatkuję natkę pietruszki, a następnie dodam biały ser. Ser żółty jest gotowy, natka pietruszki również. Teraz rozgniotę widelcem ser biały. Jest to ser z mleka krowiego, słony.
Wymieszałam dwa sery z natką pietruszki. Nie będę dodawała już soli, ponieważ sam ser, którego dodałam, jest słony. Natomiast dodam do smaku pul biber, czyli ostrej papryki lub pieprzu. Farsze są gotowe. Przełożyłam je do plastikowych pudełek i idziemy teraz do centrum miasta, do piekarni, do Avanos Pide Salonu. Zanim pójdziemy do Avanos Pide Salonu, chciałabym Wam o czymś opowiedzieć. O transporcie publicznym w Avanos. Transport publiczny w Avanos jako taki nie istnieje. To znaczy, jeśli oczywiście chcecie się dostać z Avanos do kolejnej wioski, czyli do Goreme, Uçhisar, Zelve, Paşabağ, jest to jak najbardziej możliwe. Jeśli chcecie się dostać z jednego końca miasta na drugi, to również możecie. Ale na przykład, jeśli chcecie podjechać autobusem gdzieś z okolic waszego domu do centrum miasta, na przykład, żeby załatwić coś w urzędzie miasta, zrobić zakupy na bazarze, czy też na przykład zabrać nadzienie do piekarni w centrum miasta, nie jest to możliwe. Taki transport nie istnieje. Więc będę szła na piechotę. Taki odcinek od nas z domu do centrum miasta zajmie mi mniej więcej pół godziny. Pokażę Wam całą drogę, a zobaczymy się potem pod Avanos Pide Salonu.
Bir şey ayarlamaya çalışıyor.
Ankara İstanbul, İzmir güzel İstanbul. Güzel.
Tepsi getirin hele tepsi. Bir ağzını yapacağız. Şey istiyor musun? Tamam kızım, alayım, tamam. Tamam kızım. Hadi sağ olasın. Annen nasıl oldu?
Kapat.
Hanım hasta da biraz.
Kızım, ha, lafın kesildi, o yüzden bir daha arıyor.
Annen nasıl oldu demiştim. Tamam. Tamam. Hadi iyi bak ona. Hadi görüşürüz. Hadi.
Jest już prawie 18 i chciałam się z Wami pożegnać. Przepraszam bardzo, ale nie zdążyłam nakręcić uczty, jaką mieliśmy w kuchni. Zaprosiliśmy jeszcze kolegów Adasia i Sary i razem spędziliśmy naprawdę fajny wieczór. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Zapraszam Was do subskrypcji i do zobaczenia następnym razem. Görüşürüz.